Cześć, ja jestem Benito, a to jest Rise of the Tomb Raider. Jest to kontynuacja produkcji z dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy też udanie studio Crystal Dynamics odświeżyło serię Tomb Raider, która w pewnym momencie złapała kryzys. Sama gra Rise of the Tomb Raider została wydana w dwa tysiące piętnastym roku. W trakcie gry wcielimy się w Larę Croft, którą sterujemy z widoku trzeciej osoby. Gra jest w polskiej wersji językowej, a do tego z dubbingiem, co mnie osobiście bardzo cieszy. No dobrze, w takim razie, nie przedłużając, zacznijmy nową grę.
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkie, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
Wiem.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy.
Ale widoczek. Oho.
Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Dzięki. Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
O, czyli zaczynamy, no dobra.
Szlak prowadzi na górę.
Ale pięknie to wygląda.
Ze szczytu będziemy mieć świetny widok na dolinę.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
Mogę spaść?
Ten wiatr jest obłędny.
Ej, ej, żartowałem, żartowałem.
Nie możemy się zatrzymywać!
Dobra, idziemy, żartowałem, nie chcę spaść. Ha. Ale widoki piękne, kolorystycznie pięknie to wygląda.
Hej, nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
A jeszcze jakby w cztery K to puścić. O wow.
Wiem. Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
Chyba nie spadnę, nie?
O!
Ej, żartowałem, no.
Niech to!
Wszystko w porządku?
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
Jest okej. Jest okej, właśnie. Czyli spaść można. Oj, oj, oj. Okej.
Cholera. Mało brakowało.
Laro! Wszystko w porządku?
Jonah! Tutaj jestem!
Zejdę tam po ciebie!
Nie! To zbyt niebezpieczne! Dam radę wspiąć się na górę!
Jesteś pewna?
Damy radę.
Zostań tam!
Ściana do wspinaczki. Ale patrzcie, o kurde. Chciałbym to zobaczyć. Szczerze powiedziawszy, chciałbym to zobaczyć w cztery K, naprawdę. Ten efekt tego wszystkiego, wow. Dobra. To mówisz o tym czy o tym? O tym. Okej. Fajnie, fajnie, naprawdę fa- początek jest mega. W lewo? Y. Chyba w lewo. Dobra, mamy to.
Muszę przeskoczyć!
Dobra, do...
Tak, w porządku.
damy radę.
Chwyć mnie za rękę.
Damy radę. Mówiłem?
Mam cię. Niech cię, Laro.
Gra gitara.
Przyprawisz mnie kiedyś o zawał. Nic ci nie jest?
Nie. Idziemy.
Nie no, ale jest moc, jest. Bosko to wygląda.
Chyba musimy przez nią przejść.
A pokaż się. Z tego co widziałem, to ładna dziewczyna z ciebie jest tutaj.
Nie jest źle.
Znaczy w ogóle, czy to...
Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini.
Czy to jeśli chodzi o film, czy serial,
Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
to ładne aktorki dają. No dobra. Where are you? Ej ty, bo gdzieś mi uciekło, jak ty się zwierz.
Gdybym miał do ukrycia zaginione miasto...
Wejdź na szczyt góry. Okej. A ty jak się zwałeś?
Nie zrobiłbym to na takim właśnie zapomnianym pustkowiu.
Kurde, nie pamiętam. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Mam nadzieję, że ludzie z Trójcy nas nie ubiegli.
Burza jest coraz bliżej. Mamy nie więcej niż dwie godziny.
O, wow. Co wy na to?
To powinno wystarczyć. Jesteśmy już prawie na szczycie.
Spoko. E, no fajne efekty są, mega.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest.
Okej.
Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra.
Aha, jedno od drugiej jest zaczepione. Okej.
Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła!
Okej. Dobra, mamy to. Tu ma lód spadać niby, tak?
Wow! Jesteś poluzowanych lodowych odłamków.
Ej, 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 ej.
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Damy radę. O, holy shit.
Uważaj!
O niech to!
O mały włos!
No fucking way. Okej, mamy to. To też mamy. On też na, na, nadążasz czy nie? Eee, aha, czyli... O właśnie, to mieliśmy zrobić tu. Wspinaczka po ścianie lodowej. Nadążasz? Gdzie on jest? No dobra.
O nie! Nie, nie, nie! Johna! Trzymaj się!
Jonah!
Nie. Przywnę mocniej do ściany.
Tak się nazywa nasz przyjaciel.
Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Jonah.
Wow!
Daliśmy radę, daliśmy.
Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę.
I'm coming, wait for me. Nadchodzę, Jonah.
Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Dam, dam. Nie ma innej opcji. Jeszcze do góry? Uff. O mały włos, nie? Kurczę. No dobra.
Jonah! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara!
Oj, oj, oj. Ła.
Mam cię. Mam!
Musiało boleć.
Lara! Słyszysz mnie?
Tak.
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam! O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dobra, zaczynam.
Dobra, domyśliłem się, że musimy się bujać.
Cholera, dłużej cię nie utrzymam.
Próbuję.
No dalej, Lara.
Jeszcze raz. Dobra. No nie, nie wierzę.
Nie! Nie! Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Dobra, jeszcze raz. Musisz dać radę. No nie, spadnie. Dobra, już myślałem, o rety.
Wspinaj się! Wspinaj się!
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, sam zacząłem to przeżywać, masakra.
Cholera jasna! Rusz się!
Zawróć, Johna! Znajdź schronienie!
Dobra, biegnę. Dawaj, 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 do góry. Czy ja dalej mam uciekać przed tym, czy nie? Tego nie wiem. Chyba tak. Dobra, to jak mamy biec, to biegniemy, idziemy. O nie. Dobra, biegniemy. O, nice. Oj, oj, oj. Yy, naciskałem, naciskałem. O nie, o nie. Nie, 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 nie. Szczerze, to mimo wszystko naciskałem. Dobra. I teraz chyba w prawo z tego, co widziałem. No to chciałem skoczyć, no. No właśnie. Dawaj, dawaj, do góry. Jedziesz, maleńka, jedziesz. O nie. Dajesz, dajesz. Wow. Ależ ty skoczna jesteś, patrz. Jump and jump and... O kurde. Znowu zginęła? O morda.
Okej. Okej, ciekawe.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy. Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego. Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
Johna?
O!
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże!
Mama.
Przepraszam. Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady. Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka, Ano.
Z twarzy trochę jak Fiona wyglądała, nie? Ze Shreka. Takie odniosłem wrażenie, jakby trochę ze Shreka. Taki wyraz twarzy, tam lekki... Lekkie kropki jakby na tego.
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co ty? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! Nie, nie, nie! Cholera!
Wow, o rety. Ale widoki.
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
Ha! Z zimy na pustynię. O wow, ale jak to wygląda. No dobra. No dobra, ale kurde, jakie emocje, co tu się dzieje w ogóle. Znaczy, emocje na zasadzie, że długie trochę intro, ale fajne, naprawdę wciągające.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
Okej. Tu nie trudno się domyślić, co zrobić. Tylko, o właśnie, tylko teraz tak. Aha, ty do góry idziesz, nie skaczesz, okej. W prawo? A, że do góry, okej. Też tak może być, ależ zachód słońca.
Coś tu jest.
Ole razi po oczach, nie? Uuu.
Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Mhm. No dobra. Kurde, jak ciemno. Hello, it's me.
Niewiarygodne.
It's incredible.
To jakaś inskrypcja.
I can't believe.
Nie bardzo wiem, co to może znaczyć. Ale to słowo. Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
Okej. Czyli tu jest autozapis, zwykłego save'u raczej nie ma. Um, tu jest pokazane to. O, właśnie.
Hmm, to chyba jakaś mapa, ale nie mogę odczytać słów.
Serio?
Okej. A czy ja tam mam iść? Tu jest coś jeszcze?
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Mmm. Grecki. W pożądalu robalu.
Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
No to zaraz się pierwszego poziomu nauczymy. Jak tak dalej pójdzie. Tu mamy to, tu mamy to, no właśnie.
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka.
Prorok, właśnie. Mamy pierwszy poziom. Umiejętności językowe.
Hmm. Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć. Jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu.
Punkt orientacyjny użyj X, aby oznaczyć dowolny obiekt na mapie punktem orientacyjnym. Przy użyciu instynktu przetrwania punkty te będą widoczne jako niebieskie promienie światła. No dobra, jesteśmy w tym miejscu. I tu jest tak, a, bo tu jeszcze podsumowanie obszaru. Czyli to jest Syria, tu mamy jedno wyzwanie, dwa artefakty, cztery dokumenty, freski, skrzynie z monetami. Dobra, postaramy się.
Zaznaczę te miejsca.
Jak to wyjdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Ale próbować trzeba. Okej, tu jeszcze jest skrzynia gdzieś. O, tu. Ojej, nie to. Cash, mamy to. Antyczne monety. No dobra. Skoro tak mówisz, gro.
Przeprowadził swój lud przez pustynię, do oazy.
Do oazy, po wodę i jedzenie. Tak? No nie wiem, no nie wiem. Jak to można? A, jest, przybliż, oddal. Czyli tak, to jest na środku. Tu, tu, tu. Tu nic z tyłu raczej nie było. No dobra. Przejdziemy tam. Oho. I mam stuknąć, tak?
Ukryte wejście.
Proszę bardzo. I znowu interakcja. Niechaj tak będzie. A tu interakcji nie było, sama przeszła. Uuu, wow.
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
Szkoda.
Znajdź wejście do grobowca proroka. Ale zarąbiście to wygląda. No dobra, lepiej... Co z tym tego? Nie ma autosave'a? No dobra. Um. A, dobra, podwójnie trzeba nacisnąć. Tu, do góry. W lewo. O kurczę.
O nie.
Oho.
Już tu są. Muszę tam wejść.
Musisz, musisz. O nie. O, holy crap. Uuu. Ale fart. Ale chyba już nie wrócimy, Laro. Już chyba nie. Mamy autosave'a. Dobra, skoczmy sobie... O nie. Dobra, i tak nic po drodze nie ma. Czy ja mogę upaść? Chyba nie bardzo. Nie, bo chyba na górę mamy iść, nie? Tutaj. Okej.
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Okej. Czyli w lewo. Że tu. I do góry. Hop.
Przedostać się.
O. Nie to. Przedostać się, to idziemy. Oho. Ciekawe, czy nas cofnie teraz na zimę, czy nie. Teoretycznie powinno cofnąć.
Niech to. No świeć.
Mhm. Ja pierdziule. Dobre, dobre, dobre. Okej. Też się tego nie spodziewałem. Ojej. Skorpionów ile... Ojej, oj. Ale takie przejście jak... Trochę jakbym Indiana Jones widział. Szczerze powiedziawszy, dotknij trupa, to nie żyjesz. Pułapka się włączy i...
Grob...
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom.
Grobowiec proroka. Przeszukaj korytarze grobowca.
Zakon Trójcy.
Tutaj Zakon Trójcy powiadasz. No dobrze, moi drodzy. Myślę, że tym oto akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że ta nowa seria wam się przypodoba. Jeśli tak, piszcie w komentarzu, zostawiajcie kciuka w górze, subskrybujcie kanał, bo to oczywiście wspiera twórcę. No i dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!